To jest eksperyment Human Design. Przestrzeń, w której doświadczasz, jak to jest być swoim własnym największym autorytetem. I poznajesz siebie tak bardzo, że już nie masz ochoty być nikim innym. Po to, by tworzyć życie lepsze niż z marzeń. Tu nie wierzymy na słowo. Tu sprawdzamy w praktyce. Zaczynamy. Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Eksperyment Human Design. Dzisiejszy odcinek będzie dla manifestorów i manifestorek, czyli dla tego typu Human Design, który jako jedyny nie jest stworzony do odpowiadania na świat, do interakcji ze światem w taki sposób na zasadzie czerpania impulsów ze świata zewnętrznego, tylko do działania pod wpływem wewnętrznych impulsów, takich pochodzących ze środka. Tak jak inne typy generatorzy, generatorki odpowiadają na świat zewnętrzny, projektorki czekają na zaproszenie, a reflektorki, reflektorzy są zanurzeni niejako w tym świecie, próbkują i odnoszą się niejako do tego. Tak manifestorzy, oni mają ten impuls ze środka. Ten typ energetyczny jest tutaj po to, żeby inicjować. To, jeśli to nie jest wasze pierwsze rodeo z jakąś treścią o manifestorach, to nie jest to dla was nic nowego, to inicjowanie, ale jest to bardzo ważne, jest to bardzo w punkt. Można powiedzieć, że po to wy tu jesteście, żeby inicjować, żeby zaczynać rzeczy, zaczynać ruchy, zaczynać różnego rodzaju działania. I to jest ważne, żeby to zauważyć, że dla manifestora ważne będzie takie słyszenie tego swojego środka, słyszenie tych swoich impulsów, czy czucie, czy słyszenie, czy taki właśnie kontakt z tym, bo te impulsy to jest coś takiego, co ty czujesz po to, żeby to z siebie wypuścić na zewnątrz i żeby od tego zaczął się jakiś ruch. O tym jeszcze będę trochę więcej mówić w dalszym ciągu tego podcastu, ale o tym jest właśnie to inicjowanie. Manifestorzy są tu po to, żeby zaczynać ruch. Dosłownie. Jeszcze to trochę rozwinę w dalszym ciągu tego podcastu, ale na razie to tak. I do czego się odnosi ten manifestor? O czym to jest? I co to znaczy być manifestorem? Jak to zrozumieć tak, żeby to poczuć? Manifestorów jest na świecie gdzieś 9%. Ten typ energetyczny, ten manifestor bierze się stąd, że twoja aura działa w pewien sposób.
Twoja energetyczna obecność działa w pewien sposób. Czy ty chcesz, czy ty nie chcesz. Według Human Design właśnie różne typy energetyczne mają różne aury i te różne aury działają w różny sposób. I to, gdzie się zaczyna właśnie taka plątanina manifestora w tym życiu takim właśnie, w jakim tu żyjemy, to kiedy ty nie wiesz, jak działa twoja aura i działasz na bazie tego, że wydaje ci się, że działa inaczej, na przykład właśnie jak aura generatora. I aura generatora jest taka otulająca, jest przyciągająca, jest taka, że no właśnie, ludzi ciągnie do tych generatorów, którzy są w takiej satysfakcji. To jest taka energia bardzo przyjemna do bycia nią otoczoną. Natomiast twoja energia, jeśli jesteś manifestorką albo manifestorem, działa inaczej. I ty możesz mieć takie poczucie, że no jakby nie wiem, jest coś z tobą nie tak, ponieważ od dziecka mogłaś mieć takie doświadczenie, że jakby ludzi do ciebie nie ciągnęło, chyba tak można to wprost nazwać. Jakby był jakiś taki właśnie czy dystans, czy jakaś taka niepewność, że to takie przyciąganie między ludźmi jakoś u ciebie działa trochę właśnie inaczej. I przez to, że właśnie jeszcze być może nie wiedziałaś wtedy, że jesteś manifestorką albo manifestorem i że możesz mieć takie poczucie, że ludziom trudno się do ciebie zbliżyć. Szczególnie obserwując inne osoby, jak właśnie generatorów, bo wielu manifestorów jest też wychowywanych jako generatorzy i na zasadzie działania, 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 tak jakby mieli nieskończone pokłady energii i ta energia im się sama odnawiała, tak jak to jest u generatorów. A tak nie jest, tutaj ta mechanika działa inaczej, bo manifestor też ma energię, ale ona się sama tak nie odnawia w taki sposób na zasadzie codziennej, jak u generatora, więc tutaj trzeba z odpoczynkiem zupełnie inaczej pracować. A właśnie także takie poczucie na zasadzie, czemu jest tak trudno właśnie ludziom się do mnie zbliżyć albo mnie zbliżyć do ludzi, to może być też z tego względu, że obserwuje się tych generatorów naokoło i u nich jakoś to wygląda, że to działa łatwiej, a u manifestorów nie, ponieważ manifestor ma aurę, klasycznie w Human Design mówi się odpychającą. Jeszcze to jest nazwane w języku angielskim, jeśli sięgacie po źródła anglojęzyczne, repelling, które jest w ogóle takim hasłem mało przyjemnym. I co tu jest ważne? Tu bym chciała, żebyście skupili swoją uwagę, bo to jest bardzo ważne, żeby zrozumieć to w dobry sposób. Bo to po pierwsze, to słowo repelling, czyli to słowo takie, twoja aura jest odpychająca, to nie znaczy, że ty jesteś odpychająca albo odpychający. To nie znaczy, że twoja osobowość jest jakaś właśnie odpychająca czy odpychający. Bo aura to jest jedno, to jest ten energetyczny vibe, ta energetyczna obecność.
A twój charakter, twoja osobowość to jest trochę coś innego i ty możesz być jak najbardziej manifestorką, która jest ciepła, miła, czuła, delikatna, kobieca. To jedno z drugim to się nie wyklucza w ogóle. I to, co chcę powiedzieć dalej, to słowo odpychające, to poniekąd jest odpychająca ta aura, ale możesz ją też rozumieć albo rozszerzyć to rozumienie o słowo ochronna. Ta aura twoja, ona ma ciebie chronić poprzez to, że też częściowo odpycha ludzi, którzy nie są potrzebni, żeby stawać ci na drodze i żeby twoją taką manifestorską moc inicjacji, zaczynania, ruchu zaburzać. Żeby ci po prostu nie zawracali gitary, kiedy ty masz robić swoje, kiedy masz mieć swoje zrywy kreatywne, masz coś robić, masz coś zaczynać. Więc tutaj z jednej strony właśnie to rozróżnienie, że twoja aura to nie jest twoja osobowość i to nie znaczy, jeśli czytasz gdzieś, że twoja aura jest odpychająca, to że ty jesteś odpychająca. Zupełnie to nie jest to samo. I po drugie, to ma takie być, to jest tak zaprojektowane po to, żeby dla ciebie było jak najłatwiejszym robienie tego, po co tu jesteś, co tu masz robić. I z drugiej strony to, co musi też wybrzmieć, to twoja aura jest nie tylko właśnie taka ochronna, bo twoja moc będzie przyciągać na maksa tych ludzi, którzy będą dla ciebie, którzy będą chcieli ci pomóc, będą chcieli za tobą podążać, będą chcieli cię wesprzeć, będą rezonowali na maksa z tym, co przekazujesz i mogą się też niejako stać twoimi ambasadorami, czy nieść dalej właśnie to, co ty przekazujesz. Jeśli w Human Design jesteś manifestorem, to oprócz tego, że ta aura jest właśnie ochronna, to dodatkowo ona jest nieprzenikalna dla innych. Nie da się jakby zajrzeć do ciebie do środka, nie da się przeniknąć twojej aury i przez to dla ludzi twoja obecność może być pewnego rodzaju właśnie dyskomfortem, bo oni nie mogą cię przejrzeć. I to wprowadza ich właśnie w taką niepewność, w jakieś takie, no kurczę, nawet nie wiem, co ona myśli, co ona chce zrobić, czy tu, jak tu teraz. I dlatego tak ważnym jest ta strategia manifestora, czyli informowanie, po to, żeby tym osobom, które będą w jakiś sposób dotknięte tym, co ty chcesz zrobić, żeby trochę im ułatwić tą niepewność, w sensie złagodzić tą niepewność. Po angielsku to się bardzo fajnie nazywa, bo można to określić że to ma na celu putting them at ease, czyli dać im takiego, a no dobra, to ona chce to, no to okej. O to chodzi z tym informowaniem. Dużo więcej o tym, jak informować, kogo informować, kiedy informować, jak działa właśnie ta aura, jak działa to inicjowanie, o co z tym chodzi, będę opowiadała w wyzwaniu Manifestor Moves, które zaczyna się w lutym, już niedługo i jeśli masz ochotę dołączyć, to zachęcam bardzo. Będzie to 7 dni przynajmniej, a znając moje wyzwania, to będzie więcej tych dni. I będziemy sobie mówić właśnie o tym, jak odkryć tą swoją wewnętrzną manifestorską moc, jak tego używać, po co co jest, po co ta strategia właśnie informowania, jak informować, jak używać Twojego autorytetu wewnętrznego do podejmowania najlepszych dla Ciebie decyzji, jakim jesteś manifestorem, jeśli chodzi o taki podtyp na zasadzie, jak możesz wykorzystać wiedzę o sobie wyciągniętą z Twojego grafu po to, żeby lepiej dopasować swoją produktywność, dopasować swoje dbanie własne o swoją energię itd., itd. Więc już teraz bardzo zachęcam do dołączenia do Manifestor Moves, bo tak nazwałam to wyzwanie i też nie bez powodu, bo Manifestor zaczyna ruch. Manifestor Moves, jak efekt motyla, jak taki palec, który pstryka domino, jest właśnie tym impulsem, który rozpoczyna całą tą sekwencję przewracania się innych klocków domina, jak właśnie też palec, który dotyka powierzchni wody i od niego rozpoczynają się kolejne kręgi i idą coraz dalej. To właśnie tak działa manifestor. Link do tego wyzwania zostawiam w opisie podcastu, jeśli jesteś ciekawa, ciekawy, zajrzyj. I teraz jeśli chodzi o inicjowanie, to z jednej strony, kiedy pracuję z klientami, którzy są manifestorami, słyszę takie doświadczenia na zasadzie zawsze za mnie decydowali rodzice. Oni zawsze mieli ostatnie słowo. Ja inicjować, ja robić coś, co sama chcę. Nie doświadczyłam tego, nie czuję tego, żeby w ogóle mogło tak być, żeby to było możliwe. Więc to jest jedna strona medalu, a z drugiej strony znam też takich manifestorów, czy raczej manifestorki, które na bazie jakiejś swojej intuicji na przykład zaproponowały przyszłemu mężowi pierwszą randkę. A wręcz słyszałam też takie przypadki, że oświadczyły się. Kobieta się oświadczyła mężczyźnie i to wyszło wspaniale. Mężczyzna był jeszcze do tego chyba manifestującym generatorem, więc ucieszył się, mógł odpowiedzieć. I było to właśnie takie nietypowe, jeśli się patrzy na to, jak się rzeczy robi na świecie, a było bardzo naturalne, jeśli chodzi o tą energetykę i na bazie właśnie tego czucia i świetnie to wyszło. I to, co tutaj chcę powiedzieć przy inicjowaniu i co jest bardzo ważne, to to, że kiedy czyta się różne źródła human designowe na temat inicjowania, to może się wydawać, że to inicjowanie jest takie właśnie z grubej rury, takie wielkie, takie nie wiadomo co tam trzeba zaczynać. I to może tak trochę, mam wrażenie, szczególnie jak nie ma z tym takiego połączenia, wzbudzać jakiś taki niepokój, że kurczę, ja mam jakieś wielkie takie rzeczy robić, ale sobie tego nie wyobrażam i tak dalej, i tak dalej.
Więc to, co jest ważne, to żeby też zrozumieć, że to inicjowanie może być takie konkretne, wielkie, na dużą skalę, jak najbardziej. To też będzie bardzo, bardzo manifestor. Natomiast może być też subtelny krok, który poruszy energię i ten krok nie oznacza, że kogoś zdominujemy, że my rozdajemy wszystkie karty. Tylko czasami na przykład w relacji to może być taki mały impuls, który rozpocznie w ogóle jakiś proces albo da pomysł na jakieś wyjście. To mogą być naprawdę małe, subtelne rzeczy, więc też to inicjowanie chciałabym odczarować chociażby w tym wyzwaniu, żeby to lepiej zrozumieć i żeby samemu siebie karmić takim właśnie działaniem w zgodzie ze sobą i przez to odzyskiwaniem energii. I to, do czego bym chciała zachęcić, co chciałabym, żeby, jeśli jesteś manifestorem albo manifestorką, zacząć robić, to żeby obserwować, jaki masz wpływ na ludzi. To jest takie zadanie z tego odcinka dla Ciebie, do którego Cię bardzo zachęcam, żeby zacząć obserwować, jaki Ty masz na ludzi wpływ. Manifestorzy często nie czują tego, jak wpływają na ludzi, chociaż może być tak, że jak się zastanowisz, to pokiwasz sobie głową, tak, mam wpływ na ludzi, ale zachęcam do tego, żeby zacząć to obserwować bardziej świadomie. Słuchaj ich, co oni do ciebie mówią. Obserwuj, jak oni się przy tobie zachowują. Czy to obcy ludzie, czy to ludzie bliscy, znajomi, jakie to jest. I jeśli prowadzisz biznes, to możesz na przykład zaprojektować sobie taki bogatszy proces do feedbacku. Bo kiedy ty będziesz wiedzieć, bo dużo możesz wyczuć, jak ty wpływasz na ludzi, jak im pomagasz, jak twoja energia inicjująca ich aktywuje. Ale kiedy dostaniesz więcej informacji na zasadzie takich konkretów, co się dzięki tobie wydarzyło, co dzięki tobie było możliwe, to zaczniesz mieć jeszcze inny, głębszy kontakt z tym, że naprawdę robisz ważne rzeczy. I żeby lepiej zobrazować to, jak manifestorki wpływają na ludzi dosłownie takim efektem domina i jednocześnie mogą o tym nie wiedzieć, to mam taki swój przykład, bo znam wspaniałą manifestorkę, co prawda online'owo, ale być może kiedyś będziemy miały okazję wypić jakąś kawkę, byłoby ekstra. Więc jakiś czas temu poznałam Mawę, lisią matkę. I Mawa dosłownie wprowadza w Polsce rewolucję odpoczynku, dzieląc się praktykami jogi nidry i przez ten temat właśnie ją poznałam. I z jogi nidry też sobie korzystałam i korzystam. Natomiast to, gdzie chciałabym Wam pokazać ten efekt domina, to wydarzyło się wtedy, kiedy ja widziałam na jej Instagramie, że ona ćwiczy trening siłowy, trening oporowy. I ja od dawna szukałam dla siebie jakiegoś rodzaju sportu, który sprawiałby mi przyjemność na tyle, że byłabym w stanie go kontynuować dłużej niż, nie wiem, 2-3 tygodnie.
I próbowałam mnóstwa różnych rzeczy. Natomiast to, kiedy obserwowałam Mawę, z jaką ona frajdą to robi, jak opowiada też, jak ważny jest ten trening siłowy, szczególnie kiedy już zaczynamy być blisko 40 albo w górę, i to też jest właśnie mój wiek. Ja zaczęłam chodzić na trening siłowy z trenerką. I robię to już teraz, zaczyna się drugi rok. I to, co jest niesamowite, to właśnie ja w tym wytrwałam ponad rok. To się jeszcze nigdy z żadnym sportem nie zdarzyło. To już jest jeden manifestorski ruch dosłownie, który się u mnie na ruch przełożył. A druga rzecz jest taka, że teraz mój mąż, obserwując mnie, też zapisał się na siłownię z trenerem, chodzi już drugi miesiąc. I my się teraz wzajemnie w tym wspieramy, ale zaczęło się od Mawy. Manifestor Moves, <laughs> dosłownie nas, manifestorka, zajawiła do ruchu. I tak to działa. Ty możesz nawet nie wiedzieć, jak ty wpływasz na ludzi, a wpływasz na ludzi i później to się niesie dalej, tak jak tutaj w tym przykładzie. Więc zacznij obserwować, jaki masz wpływ. Możesz właśnie nastawić uszu, a jeśli prowadzisz biznes, masz jakieś oferty, masz jakichś klientów 1 na 1, to sprawdź, czy masz w ogóle jakiś proces do zbierania feedbacku. Jeśli nie masz, to zachęcam, żeby wdrożyć, a jeśli masz, to zobacz, czy możesz go w jakiś sposób trochę jeszcze może rozbudować, rozwinąć, czy się dowiadujesz też takich rzeczy na zasadzie nie tylko co poprawić, co było fajne i tak dalej, ale jaki miałeś wpływ. Więc do tego bardzo, bardzo zachęcam. Myślę, że na dzisiaj to wszystko. Więcej o manifestorach i o tym, jak aktywować swoją manifestorską energię po to, żeby czuć też spokój, bo właśnie ta moc oparta na spokoju to w ogóle dopiero jest mieszanka wybuchowa, ale na spokojnie, taka naprawdę mega z mocy. Więc tym się będziemy zajmować w wyzwaniu Manifestor Moves. Jak wspomniałam, link będzie w opisie. Zachęcam bardzo, zapraszam. Zaczynamy niebawem, a tymczasem życzę Wam dobrego dnia i do usłyszenia w kolejnym odcinku.